A więc zdecydowałem się jednak zajrzeć do środka. I tu mamy takie coś. Popychacz, ten konik jest pęknięty. No właśnie. I teraz nie wiadomo, w jakim stanie są zawory. I tutaj nie wiem, czy to tak ma być, taki luz. Tutaj znika. Tu akurat już się wcisnął, a tu też jest luz. U dołu nie ma nic. Czyli coś się z zaworami porobiło. A co ciekawe, łańcuch nawet się nie ugnie. Wszystko ciasne. Minimalny, ale to luz musi, trochę luzu musi mieć. 220 tysięcy ma przejechane. I tak to wygląda.